Włóż wkład do zniczy do wrzątku. Efekt jest niesamowity. Jestem pewna, że nie wiedziałeś o takim zastosowaniu. Na początek zabierz trzy wkłady do zniczy. Obklej je taśmą klejącą na górze, aby wosk się nie wylał podczas topnienia. Następnie włóż wkłady do gotującej się wody, aby wosk się rozpuścił. Po chwili wyciągnij knoty z rozpuszczonego wosku. Przelej roztopiony wosk do metalowej miski nad gotującą się wodą w garnku. Dodaj kilka kropli swojego ulubionego olejku eterycznego. Doda on przyjemnego zapachu. Następnie wsyp trochę fusów z kawy. Przelej całą zawartość do aluminiowego pojemnika. Za pomocą taśmy klejącej zrób dwa rzędy blisko siebie i włóż knot pomiędzy taśmy. Poczekaj, aż wszystko całkowicie się ściągnie. Gdy świeczka będzie gotowa, możesz ją odpalić. Pojawi się delikatny dym. Ten dym jest super skutecznym środkiem na komary i inne owady. Działa odstraszająco. Delikatny zapach żarzącej się kawy jest bardzo relaksujący, ale komary trzymają się od niego z daleka. Połącz cynamon z olejem. Efekt tego połączenia jest genialny. Ten trik sprawi, że nie będziesz już miał insektów w swoim otoczeniu. Na samym początku przygotuj dzbanek z czterystoma mililitrami wody. Następnie do dzbanka dodaj dwie łyżki cynamonu. Mieszaj dokładnie tak, żeby się rozpuścił. Teraz przelej całą miksturę do słoika. Ponownie mieszaj, aby cynamon się nie osadził na bokach czy dnie słoika. Następnie dolej pięćdziesiąt mililitrów oleju. Wytnij małe kółeczko z plastiku. Najlepiej sprawdzi się do tego wieczko od jakiegoś pudełka. Na jego środku zrób małą dziurkę. Następnie wytnij małe kółko z dziurką. Zabierz knot od starej świeczki. Zrób pętelkę, aby knot się trzymał. Przełóż knot przez plastik i umieść go w słoiku z mieszanką. Odpal knot i gotowe. Twoja świeczka jest już gotowa. To naturalna metoda, która nie wymaga żadnych chemikaliów. Postaw ją na tarasie i ciesz się wolnością od komarów. Kup w aptece i nałóż na ramy okien i drzwi. Pozbędziesz się komarów w domu bez używania silnej chemii. Wystarczy, że posmarujesz ramy okien tą maścią, a żadne irytujące owady nie będą wlatywać do twojego domu. Ta maść zawiera takie składniki jak mentol, eukaliptus i kamfora. Odstraszają komary swoim intensywnym zapachem. Jest to naturalne rozwiązanie, które nie tylko chroni twoje wnętrza, ale także nie szkodzi środowisku. Najlepsze jest to, że zapach tej maści jest przyjemny dla ludzi, więc możesz cieszyć się komfortową atmosferą w domu, jednocześnie pozbywając się uciążliwych owadów.
Unikaj używania toksycznych sprayów i środków chemicznych, które mogą szkodzić twojemu zdrowiu i środowisku. Zamiast tego sięgnij po VapoRub i ciesz się spokojnymi wieczorami bez uciążliwych komarów. Zapach maści VapoRub utrzymuje się długo, więc wystarczy posmarować okna czy parapet co jakiś czas, aby komary nie wlatywały do domu. Tak wyłapiesz wszystkie komary w okolicy. Babcia pokazała mi, jak stworzyć prostą i skuteczną pułapkę na komary. Przygotuj wiadro. Wlej do niego dobry litr ciepłej wody. Dodaj dwie łyżki brązowego cukru i dokładnie wymieszaj, aby cukier się rozpuścił. Następnie dodaj jedną łyżkę suchych drożdży, które przyciągną komary. Do tej mieszanki dodaj jeszcze jedną łyżeczkę płynu do mycia naczyń i znowu wszystko dobrze wymieszaj. Wstaw wiadro do większego kartonu. Pamiętaj, żeby nie zamykać kartonu całkowicie. Zostaw go lekko otwartego, aby komary mogły wlatywać do środka. Komary będą przyciągane przez dwutlenek węgla wydzielany przez fermentujące drożdże, a płyn do naczyń zmienia napięcie powierzchniowe wody i komary będą się topić. Umieść pułapkę na zewnątrz, na przykład w ogrodzie lub na tarasie, gdzie komary są najbardziej aktywne. Dzięki temu prostemu rozwiązaniu mogę cieszyć się spokojnymi wieczorami bez irytujących insektów. Spróbuj sam i przekonaj się, jak skuteczna może być taka domowa pułapka na komary. Jestem pewna, że jeszcze tak nie używałeś kawy. Ten trik to naturalny i ekologiczny sposób na odstraszanie komarów, unikając potrzeby stosowania chemicznych środków. Rozpocznij od roztopienia trzech białych świec. Wrzuć je na patelnię i podgrzewaj, aż się rozpuszczą. Ostrożnie usuń knoty i odłóż je na później. Weź pojemnik o średniej wielkości i wlej do niego jeszcze ciepły, klarowny wosk, pozostawiając na górze małą przestrzeń o wysokości około dwóch centymetrów. Dodaj garść aromatycznych goździków, które nadadzą świecy bogaty, korzenny zapach. Następnie wsyp świeżo zmieloną kawę, która charakteryzuje się mocnym aromatem, przeszkadzającym muchom i komarom. Wszystko dokładnie wymieszaj, aby połączyć zapachy. Zamocuj zachowany knot na wykałaczce i umieść go w mieszance. Pozwól świecy stwardnieć, a wkrótce będziesz mieć domowy, łatwy w użyciu środek odstraszający. Świeca z kawą i goździkami nie tylko jest tanim sposobem na pozbycie się komarów w domu, ale także eleganckim dodatkiem. Ten trik stosuję każdego lata. W domu pięknie pachnie i nie mam much ani komarów. I to bez wydawania fortuny. A działanie ma genialne. Potrzebujesz białych świeczek. Mogą być takie, które się kiedyś złamały. Wtedy zużyjesz je na coś cennego. Weź garnek i nalej do niego wody. Następnie włóż na niego miskę.
Do miski wrzuć wcześniej przygotowane świeczki. Taki garnek podgrzewaj aż do momentu, aż rozpuścisz świeczki. Ta metoda to kąpiel wodna. Przy pomocy ciepła z podgrzewanej wody w garnku możesz rozpuszczać właśnie świeczki czy też czekoladę. W czasie, kiedy woda się podgrzewa, to przygotuj cytryny. Przekrój cytrynę na pół, po czym wydrąż z niej środek. Przy pomocy łyżeczki pójdzie to najsprawniej. Potrzebujesz jeszcze małych wykałaczek. Zawiń na nich knot, który włożysz do naszych cytryn. Następnie przymocuj knot z pomocą wykałaczki. Teraz już rozpuszczony wosk wlej do naszych połówek cytryn. Poczekaj, aż wosk przyjmie formę stałą. Wtedy wyciągnij wykałaczkę. Nasze piękne świeczki są gotowe. Podpal je, a już po paru sekundach w domu zacznie unosić się przyjemny zapach cytrusów. Możesz ustawić taki ozdobny świecznik na stoliku w salonie lub na tarasie czy balkonie i cieszyć się letnimi wieczorami bez komarów i muszek. Szybki i tani sposób na swędzące bąble. Ten trik sprawi, że ślad po ukąszeniu komara zniknie i przyniesie ulgę. Ukąszenie przez komary wiąże się z wieloma niedogodnościami. Na skórze pojawiają się pęcherze, którym towarzyszy świąd. Co na ugryzienie komara, to chyba najczęściej wyszukiwana w internecie fraza, gdy pojawiają się ciepłe dni. Już pokazujemy Ci maść, którą zrobisz sam, a co najlepsze ze składników, które masz w domu i są tanie. Będziesz potrzebować dwóch takich składników. Pierwszy z nich to wazelina. Wystarczy zwykła wazelina kosmetyczna, z której wiele osób korzysta. Ale nie każdy zna jej szerokie zastosowanie. Słynie z właściwości ochronnych, a przy tym doskonale natłuszcza i nawilża, na czym najbardziej nam zależy w naszym przypadku. Wystarczy jej tylko jedna łyżeczka. Nałóż ją do miseczki, a następnie dodaj pastę do zębów. Pasta do zębów zawiera antybakteryjne związki, które są pomocne przy stanach zapalnych i zmianach skórnych. Dodaj jej około dwa do trzech centymetrów. Wymieszaj te składniki, aż powstanie mikstura. Taką papkę nałóż na ukąszenie komara na kilkanaście minut. Pomoże to złagodzić ból, który wywołuje jad. Poczujesz więc ulgę od pieczenia i swędzenia, a ślady po ugryzieniach szybciej znikną.